Mordo, wiesz, że teraz pranie mózgu ci robią? Co ty robisz? Sprawdzam sobie wiadomości ze świata, jakie pranie mózgu? W literaturze jest wiele opisów byłych więźniów, np. obozów koncentracyjnych czy aresztów, którzy opisywali, co robili na przykład strażnicy, żeby wymusić na nich posłuszeństwo czy zeznania. I jest też coś takiego jak łagodne pranie mózgu, gdy oglądasz telewizję czy przeglądasz media. Ty gadasz, opowiadaj. Robią to w ten sposób. Punkt pierwszy. Ciągłe informacje na temat możliwych konfliktów, kryzysów ekologicznych, gospodarczych. Masz czuć, że twoje bezpieczeństwo jest zagrożone. Punkt drugi. Ciągłe reklamy, wzbudzanie sztucznych potrzeb. Masz ciągle zarabiać, wydawać, być w ciągłym biegu i porównywać się z innymi. Gdy śledzisz takie osoby, które spełniają te sztuczne potrzeby w social mediach czy w telewizji, a ciebie na przykład na nie nie stać, porównujesz się do nich, wtedy degraduje się twój obraz siebie, jesteś słabszy, podatny na wpływy. I co ciekawe, osoby podatne na te łagodne pranie mózgu, nie kwestionujące niczego, były również bardziej podatne na te głębokie formy prania mózgu, na przykład by wymusić zeznania.
Wow, sztos, dzięki, wywalam to gówno.
A ty dajesz sobie prać beret? Daj znać w komentarzu. Pozdro.